Stand by me
Oj.
現れてく君の熱に抱かれたい。放っておいた消えかけの電球、ある朝そっと明かりを消えてた。まるで君と僕みたい。繋いだ手の儚さを知る。膝を抱えて。
No way! Nie uwierzysz.
Hmm.
Jesteś z Polski.
<gasps> O, no way! <laughs>
Witamy w naszym kraju.
O, w końcu dostałam wizę.
Can, can you say kurwa?
Kurwa!
No zamyśliłem się przez ciebie i miałem setkę i skoczą. No nie!
A.
O, ja tragicznie.
Aj. Oj.
O, już mi się nie podoba. No widzę. Jak chcesz, to mogę do ciebie jechać, nie? Wiesz. No bo to tragedia.
Uuu, dobra, to mi ładnie poszło. Jaki to jest ból, że ja na wszystkich sliderach się wypierdalam, a te, a wszystkie jumpy mam idealnie. I might have, I don't know, dissociated or something, or hyper-focused on crocheting. I made two hands and I made progress for this thing. You can tap it up now. I will have to stand up in like three hours. I'll be dead. I was supposed to go to sleep like two hours ago, two hours ago, and I didn't for some fucking reason. I don't know where the two fucking hours went. I don't, I don't know, last time I saw the clock, it was like maybe half past midnight. Where the fuck are my two hours? I must have dropped them somewhere around here. It's impossible that they just went away.
Ta ambasada jest, widzę, niedaleko Pałacu Kultury.
I don't usually cook eggs, so oh, I don't have a good feeling about this. So far, so good. I mean, you're gonna see the middle. Okay, let's see if this is fully boiled. Yes, a success. <gasps> Thank fuck.
Spinning out on what to say or what to do. Find the reasons for my constant change of mood. Said I see it to believe it, but who knows the actual truth? 'Cause I'm sure I'm sure, 'cause days
Nie skończyłam jeszcze tego, ale już jestem sto pięćdziesiąt stron chyba do końca. Jutro wątpię, że to skończę, bo chcę skończyć to i jeszcze tutaj tę babkę mam do ogarnięcia dalej. Chcę zrobić jej sukienkę jutro. I no. A póki co do wyra. <laughs> Widzisz, dobrze było wjechać do szpitala.
Przyda- rzeczy się przydają, tak. Te gifty, które ten, to przydają.
Książka jest, ciasto jest, kawa jest, tło jest, żeby coś mi gadało. Myślę, że możemy... No nie skończę tego dzisiaj, nie ma szans. Zdążyło się ściemnić, a ja jeszcze nie skończyłam, ale jestem już bardzo blisko. Ale stwierdzam, że dzisiaj nie chce mi się więcej, zajęłam się innymi rzeczami na laptopie i idę się zająć kolejnymi, bo ta też już mi się... Znaczy, znudziła to jest złe słowo. Już ją skończyłam w sumie.
Dzień dobry, witam w mojej kuchni. <laughs> Mamy godzinę jedenastą czterdzieści jeden. Ja zdążyłam być już w sklepie. Taka stylowa? Nikt kurwa nie patrzył. Masz maseczkę? Cała wieś na ciebie patrzy. Ale że jestem gotującym beztalenciem, jak już nieraz wspominałam, to nie robimy jakiegoś super trudnego ciasta, bo robimy z jogurtu. E, dobra, najpierw się robiło kruszonkę, to się z masła robiło też, chwila. Co ty gadasz? Do siebie. Okej. Myślisz, że to stawiam na vlogi.
Someday I'm afraid to fall down, but I understand the calling out. Come pick it up if I allow it. Can't help it, can't help, 'cause days blend to one when I want the right beaches and the walls painted white.
I za czterdzieści minut jakoś widzimy się z powrotem.
They tell me all the secrets, don't wait for the tide, just to dip both your feet in. 'Cause I'm sure now, I'm sure.
A miałam tylko podlać kwiatki. <laughs> Oczywiście, że coś wymyślę takiego. Zawsze jak mogę się pobawić trochę z wodą, to się pobawię. Come on, who wouldn't? Especially after all those months I couldn't swim. I beg you. <laughs> Co najlepsze, on ma wodę w misce też w mieszkaniu. Koty co prawda nie bawią się całą włóczką, ale jeśli dać im pojedynczy sznureczek, jak najbardziej. Oddaj, oddaj! <laughs> Anasty!
Tokyo rabbit in a skirt. Are you catching my drift though? Woke up looking like this, so don't get under my skin. Woke up looking like this. Woke up looking like this, so don't get under my skin. Woke up looking like this. Yeah. You catch my drift though? Woke up looking like this, so don't get under my skin. Woke up looking like this. Woke up looking like this, so don't get under my skin. Woke up looking like this. Yeah.
Nie umiem tego jednego ruchu i muszę się chyba z tym pogodzić. Że on wygląda po prostu dziwnie.
Że jakby jest klarowna informacja. <laughs> Bardzo, yy, znaczy może ten szlaczek to są wszystkie rzeki Dunajca, może to jest taki specjalnie, tylko ja się nie znam. Okej. No ładne góry.
Tutaj nie ma nic, są pola.
No w sensie są góry.
A nie, tam jest Biedronka.
A nie. <laughs> Tu nie ma nic, ale tam jest Biedronka. Czekaj, to widzę.
Widzisz ten dach? Tam jest Biedronka.
Tam jest Biedronka. No góry macie tu takie tam.
Przyjechałam w górę, ona w górę, właśnie, no super.
Mieszkam w górach, przyjechałam w wyższe góry, no tutaj, tutaj, ale ja ostatnio popatrzyłam na mapę, znaczy ostatnio, wczoraj zanim jechałam też, to popatrzyłam na mapę i miałam takie, kurwa, wy w sumie jesteście blisko tej granicy ze Słowacją, tak bliżej niż mi się wydawało.
No. Jakbyś przeszła przez Ten, bo wąwóz, znaczy wąwóz tam, polany, to pół godziny na piechotę i będziesz na Słowacji.
No. No. I tak popatrzyłam na to z takim wow, jakby wiedziałam, że wy jesteście już bliżej, ale nie aż tak blisko.
No to jest przecież, nie wiem, jakieś dwanaście kilometrów do Czerwonego Klasztoru.
No.
Komu dobrze.
No, na YouTube to poziomowo. Ja zaczęłam kiedyś nagrywać pionowo i potem miałam, a no tak, kurwa, no. Yy, tak, kradzione najlepsze, jak to mówią. Troszeczkę dziura jest tutaj, ale, ale spróbujmy, niepryskane.
I twarde!
No jabłko. Ale dobre, jest soczyste, bo czasami jak kupuję, to są takie suche w sklepie. Dobra, polecam. Oni tam mają całe karaoke, kurwa. Vamos!
Piękny śmiech.
Myślę, że idealny. Was super. Uwielbiam iść sobie wieczorkiem, spokojna okolica i jakieś kurwa buraki grające sobie w karaoke na brzegu Dunajca.
Przynajmniej górskie piosenki.
Polecam. O, super. Zakładam, że są spod Sopotu. Dwie godziny w korkach, a miałam jechać godzinę. Nie róbcie za tego. Zakopianka w trakcie albo po długim wolnym? Nie.